Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się pomysłami na prezent dla czterolatków. Jeżeli czterolatki akurat Was nie interesują, to pamiętajcie, że nagrałyśmy takie filmiki dla różnych kategorii wiekowych i znajdziecie je na naszej playliście. Zaczynamy od takiego ekstra zestawu marki Buki, gdzie dziecko samo składa pojazdy, a następnie może nimi zdalnie sterować. Ciężarówkę składamy używając wkrętarki i stosując się do instrukcji. Zestaw pozwoli na skonstruowanie dwóch modeli, ładowarki i wywrotki. Kiedy już połączycie prawidłowo wszystkie części, uruchomcie silnik i sterujcie pojazdem za pomocą wkrętarki, którą wystarczy przełączyć na tryb sterowania. Nasz najnowszy hit, tablica z literkami ABC marki Apli Kids. Nie wiem, czy znacie, mamy też taką wersję bez literek i jest to absolutny must have każdego czterolatka, który przychodzi na zakupy do Tublu. Zawsze jak widzą tą tablicę dzieci, to chętnie do niej podchodzą i potem chętnie rodzice ją kupują. A tutaj mamy wersję właśnie z literkami. Ta wersja doskonale sprawdzi się dla dzieci, które zaczynają swoją przygodę z czytaniem, pisaniem i alfabetem. Nauczą się, jak poprawnie napisać wielkie litery, a przy tym będą się doskonale bawić. Wystarczy, że dziecko przeciągnie dołączonym rysikiem po tablicy, a metalowe kuleczki uniosą się i stworzą wybraną literkę. Jeżeli zechcesz zetrzeć rysunek, to potrząśnij tablicą bądź przejedź po niej dłonią. A teraz coś typowo dziewczyńskiego. Zestaw do tworzenia biżuterii Djeco Tęcza. Mamy też inne wzory z tego samego producenta, ale wybrałam ten, bo ten najczęściej kupujecie. Zaprojektuj swoją własną biżuterię. Niesamowity zestaw do tworzenia drewnianej biżuterii zachwyci każdą małą damę. W skład zestawu wchodzi aż 400 różnych drewnianych koralików oraz 6-metrowy sznurek. Do zestawu dodano także instrukcję obrazkową. Kreatywna muszelka bilibo napędzana dziecięcą wyobraźnią. Bilibo trochę ciężko jest opisać słowami, ale z reguły mimo wszystko mi się to udaje. Jest to zabawka motoryczna, głównie dzieci siadają w niej, kołyszą się, kręcą dookoła własnej osi. Czytają książki, stają na niej, robią z niej hełm, most dla aut, mnóstwo rzeczy. Można bawić się nią w piasku, w wodzie, a nawet na śniegu. Czyli tak jak mówiłam, ogranicza Was tylko wyobraźnia, a dzieci mają jej nieograniczone zasoby. Klocki magnetyczne Connetix. Tutaj mam, słuchajcie, zestaw Pastel Mini 32 elementy, ale tych zestawów jest o wiele więcej, są dużo większe również. Ale nagrałyśmy o nich oddzielny filmik, który oczywiście podlinkujemy Wam również, także zapraszam do jego oglądania. Connetix to ciekawe klocki magnetyczne, które pobudzą i ożywią wyobraźnię oraz zapewnią godziny nieograniczonej kreatywności i zabawy. Connetix mają postać bajecznie kolorowych płytek, które wyglądają jak szkiełka. We wszystkich krawędziach mają zamontowane solidne magnesy. Dzięki ich mocy budowle nie rozpadną się, a tworzenie i wznoszenie konstrukcji zyska zupełnie nowy wymiar. Nowoczesny design i specjalnie wyprofilowany kształt sprawiają, że klocki są bardziej odporne na uszkodzenia i zarysowania.
To już wszystkie propozycje dla czterolatków. Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze zabawki. Oczywiście wszystkie podlinkujemy pod filmem. Więcej inspirujących prezentów znajdziecie na www.tublu.pl. Zapraszam Was również do naszego sklepu stacjonarnego.